Tam.
Ja tam kurwa nie...
Tam jest koń. Masz rampę, idziesz tam, idziesz szybko.
<laughs> Ale tam kurwa nie doskoczę, debilu.
Wystarczy, że na środek mniej więcej wyceluj. Wyceluj tego środek domku. Jest możliwe, że skończysz to wszystko. Kurwa!
Elo, to Lucyfer i wracamy po trzytygodniowej przerwie. Niestety miałem aż taki problem rodzinny, że nie mogłem szybciej wrócić. I trochę lenistwo mnie pod koniec dopadło, więc dopiero teraz wracamy. Yy, no. Jak widzicie, w tle też jest mapa, którą już była w świątecznym tygodniu yy, w odcinku. Ale jest, widzicie tytuł, inne przejście. Czyli może kombinujemy z innym przejściem, więc już prześlę was chyba bardziej w czasie do tego miejsca, gdzie już będziemy się z tym bawić, niż żebyście oglądali to od nowa, więc miłego oglądania.
Twojej starej. Weź tą pochodnię, bo mi drzwi się zamknęły.
E, właśnie wracamy z nagrywaniem. E, link właśnie się obudził. I tutaj kurwa mi pochodnia się pali, a ten kurwa u niego się nie pali. Będzie udowodnione w, e, udowodnione.
Dobra, w opisie daj minutę, bo mi się nie chce oglądać całego.
Dobra, tam ci specjalnie minut. Lol, podpaliłem swoją.
Nice.
<laughs> A mówiłem, że moja się pali.
Nie paliła się!
<laughs> Moja się paliło.
Ja odpowiem. Dobra, bierz skrzynkę. Chyba, tylko nie zjeb tego, dobra?
Ona się zespi wtedy.
Bierzesz na samym dole, na samym dole skrzynki. Bo nie o to chodzi, że się nie zrespi, dlatego, bo my się będziemy tam mieć save'a już.
Ale ja się zespię. Zespię się w twojej mamie.
Dobra. Y, ja ci zrzucam, ty idź tam. Ty będziesz łapać.
Dobra.
A nie trzy.
Nie.
Ciekawe, czy dają za to osiągnięcie. I hope so. Skocz na to, skocz na to, skocz. Skocz na to już.
To jest, to jest lepszy parkowcem. W skrzynkach.
Nawet, to nawet nie jest jakiś parkour, to wystarczy hop i już. E, halo, mówię już.
To już.
To jest.
O.
Gdzie to, czemu to się tyle przesuwało?
Ej, masz tu, mamy to zapisywanie teraz.
Wiem.
Wtedy nie. Nice.
Był inny etap. Dobra, bierz swoją skrzynkę, bierz swoją skrzynkę. To jest parkour ze skrzynką, bo ta skrzynka jest, jest ważna. Dalej. Idź po swoją skrzynkę, spadnij cel.
Idziesz?
Idę, idę.
Chodź. Skocz najpierw na moją skrzynkę, nie dasz rady tych drzwi otworzyć.
Czekaj.
Nie da się ich otworzyć. Nie da się ich otworzyć, mówię. Idziesz dalej. Przeskakuj na skrzynkę. Złap ją od góry i się wspinaj na nią. Tak, dobrze. I teraz tamtą trzymasz. Kiedy będę dawać jedną na drugą. Żeby zrobić większy skok. Mam nadzieję, że trzymasz solid. <gasps> Nie! Dobra, możesz windą mi podjechać, dzięki. Windą mi zrobisz.
Ale ja to znosiłem do góry. Chuju, masz iść do góry. Nie ma takiego ułatwienia. I jeszcze w ogóle wywaliłeś się poza.
Mi się o to chodzi, że... Nie, nie, nie jest poza. Jest ciągle.
Mm.
Windę mi robi szybko. Czekam. Kurwa, dobra, to ty jedziesz windą, ja ci pojadę, jadę. Trochę na windę. Przejdź to przez ten płotek.
<laughs> Próbuję.
Zgliczujesz. No. Na szczęście.
Może właśnie chciałem zgliczować.
Chyba ze schodów spadam, chodząc po prostych schodach.
<laughs> Nie ma, nie martw się, wtedy też to zrobiłem to samo, gdy czekam na ciebie.
Chodzi o powiedzeniu. Ja to chodzi w powiedzeniu, że na prostych schodach może się wyjebać.
To już rozumiesz, o co chodzi.
W opisie, w opisie pamiętaj, daj linka do y, instrukcji wchodzenia po schodach. Podeślę ci, dobra? Dasz to w opisie tekst ten.
Dobra.
Bo to niektórzy mają kłopoty.
Dobra.
W którą się kręci? W tą? Dobrze kręcę?
No tą, którą możesz kręcić.
I najpierw wejdę na tą twoją i skoczę na moją ze skoku. Gitara. Teraz najcięższa część. Nie, nie przechylaj tak.
Przypadek.
Trzymasz po prostu. Trzymasz, nie przechylasz.
Nie przechylam, nie przechylam.
Git, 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 git. Trzymasz nadal.
Tylko teraz bliżej.
Trzymaj tą górną bardziej. Nie, nie trzymaj. Boję się. Boję się cokolwiek zrobić. Fuck, miałem puścić lewo. Puść tą prawą przypadkiem.
Kurwa.
Puść na chwilę. Puść, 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 puść. Git. Złap teraz. Złap. Trochę przesunąłem ją. Trzymasz.
Mhm.
Wchodzę na twoją głowę.
Skoczę. Muszę jakoś jeszcze trochę przechylić. Nie, nie!
<laughs> Nie, nie kurwa, żeby nie spada na sam dół.
Wiesz, jaki miałem zawał, żeby nie spadła? Chuj. Chyba. Chyba. Podnoszę znowu. Trzymasz, trzymasz tak jak trzymałeś. Zajebiście trzymasz.
Zobaczyłem ścianę i...
Chyba, y, nie, nie!
O
Kurwa, to... Charybdą. Nie, nie dam ci.
kurwa.
Trzymaj się na mnie. Dobra, za późno już, już idź swoją trzymać, idź swoją trzymać.
What the...
Nie ryzykuj, kurwa, nawet tak.
Dobra, lepiej pociągnij to spode mnie, żeby nie spadła mi jak zaskakuje.
Ja ją pociągnę trochę na chodź. Nie!
Masz szczęście, że skrzynka nie spadła. A na pewno możesz tą linkę chwycić? Zacznijmy od tego. Kurwa.
Nie! Jest szybsze, to znaczy, że jesteśmy debilami, dobra?
E, dobra.
Zaufaj mi. Teraz spadłem celowo przepaść. To jest szybsze, to jesteśmy kurwa w chuj debilami, naprawdę. Milion I Q na minusie.
Kurwa! Wiesz dlaczego tej linki nie możesz złapać?
Czemu?
Bo właśnie znalazłem coś, czym właśnie możesz zjechać.
Serio?
Tak.
Znalazłeś hak?
Tak. W tym, w tym domku.
Gdzie był?
I to na cztery haki to są.
Kurwa, bier go!
Zobacz, gdzie ja jestem, kurwa.
Bierz ten hak.
Cześć, widzisz mnie?
Widzę.
To debile, kurwa.
Skoczyłeś tak jak ja teraz, czy...
E, nie, skrzynką wskoczyłem. Bo w środku jest...
To ja właśnie bez skrzynki widzę, że da się. Kurwa, dlatego mi nie wychodzi. Dobra, chodź.
Czy jedna skrzynka tam wystarczy, kurwa?
Weź hak. Nie da się bez skrzynki windą po prostu. Kurwa, może zrestartujemy i robimy od początku cały czas.
Nie, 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 nie. Nie, nie.
Odcinek będzie trwać krócej.
Nie. Te twoje, co próbowałeś z skrzynką to wskoczyć, przesunąć te schody.
Serio, kurwa, jesteśmy amebami. Jesteśmy amebami, kurwa.
Skrzynka wystarczyła tylko, kurwa, tam wskoczyć po tą hak.
A my by pierdolone.
Idź po te schody, kurwa, idź po tych schodach. Kurwa, po chuj ci drugi hak, jak tam już jeden jest.
Bo chcę mieć własne. Nie będę korzystać z twojego brzydkiego haka. Bo mam własne.
Ale one są, ale one, no, one są oba takie same.
A jak ty zjedziesz, jak nie będziesz mieć haka, ty?
Zapisywanie będzie na bank.
To nic, zjedziemy razem. Chuj. Kurwa, hak mi się o wszystko łapie.
Też.
No.
Kurwa, mój utknął. Ja pierdolę. Kurwa, mój utknął. Tak, kurwa.
Musisz dwoma rękami go łapać, kurwa. To pójdź go, pójdź go, pójdź go i pójdziesz jeszcze raz ze mną.
<laughs> Nie, kurwa dam radę, ja kurwa dam radę.
Chodź. Pójdź go. Pójdź go.
Jako kurwa dam radę.
Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Ej, bo mogę go trzymać po prostu w górze. Dobra, chuj. To ja szybko to robię.
Ale przecież trzymałem kurwa w górze, debilu.
Będę Ja nie.
Debil.
Nie? To mówię, a my by pierdolone.
Okej.
Kurwa, ja tu daję ci, żebyś mnie złapał, a ty co?
Okay. Z złym hakiem.
Dobra, chodź, skaczemy już. Paweł Jumper! Kurwa, nie umiem.
Ale to, nie tam miałeś skakać.
Zrobisz... Wiem. Skocz w dobre miejsce i zrób saving. Zrobiłeś saving?
Ach.
Zrobiłeś saving?
<laughs> No właśnie savingu to nie ma. Na razie.
Mhm. To idź dalej.
Idę dalej właśnie.
Aha, to tylko odblokujesz... To mało kurwa odblokowałeś. Kuli wystarczyło nie popchnąć, tylko tyle zrobiłeś. Dobra.
Nie.
Skakuj do okna.
Czekaj. Nie, ja dam radę kurwa to przejść.
To najpierw mi byś rzucił hak.
Pokój, bo są jeszcze dwa haki.
Kurwa, debilu, Krzychu, jesteśmy zgubieni. Skakuj do dziury, a nie.
<laughs> Ale pokój.
Żebyś otworzył drzwi.
Ale wtedy... Kurwa, czekaj, czy to była to niezła wersja kuli?
Tak.
Tak. Tak. Are you happy?
Cringe.
Are you happy? Because I'm not. I'm fucking not. O, jest osiągnięcie za to. Widzisz? Kurwa, opłacało się. Dlatego jednego osiągnięcia. Chyba otwieraj drzwi. Let me in! Let me in! Czekaj.
Zabij się. Tyle ci mogę powiedzieć, zabij się.
Y, y, cyk, report, kiss.
Kys. Gdzie ty mnie portujesz?
Kiss. Do Riot Games.
Ale przecież ja nie napisałem kys.
Dobra.
Po tym zmartwionym przez nas kraju. Zauważyliśmy, że jeszcze, jeszcze na tej mapie jeszcze jedno osiągnięcie z złotem, czyli wskoczyć na koniec ze złotem do wyjścia, do zakończenia. No to tu biorę złoto, no i widzimy się dalej, jak ogarniemy, że to chyba nie to złoto.
Nie, nie użyliśmy.
Wiem. Właśnie nie wiem do czego.
To nie jest ten wagon, którym przejeżdżaliśmy wtedy?
Nie. On jest za tymi drzwiami.
Hmm. A to nie jest ten sam wagon?
Nie.
Hmm.
Bo tamto nie ma złota, a ten ma złoto.
Właśnie, dlaczego? Bo jest osiągnięcie, że musimy przejść z tym złotem e, level, więc... Dobra. Mhm. Połowy mi przestało. Już. Czemu? Czy ty tamowałeś coś przestało, czy nie?
Przesunąłem po prostu kamień na inny. Jak już ten nie...
Dlatego, kurwa. Ja pierdolę, ja się zastanawiam, co jest nie tak. Kurwa, i teraz było git. Teraz był dobry skok. Ja pierdolę. Ja się dziwię, czemu mi nie skacze dobrze, a tu kurwa. Ten pajac. A, zeza mam, zeza mam. Ja pierdolę, skoczę jeszcze raz, ale teraz dobrze mi skacze. Teraz mi skacze tak, jak być powinno. Dobra. Jestem gotowy na skok, się uruchomi ogień. Jednak nie jestem gotowy, bo mi... No, mówi nie jestem gotowy, a to mi uruchamia się lawa. No kurwa gra, nie słuchasz mnie. O. Hope so, I'm ready.
I believe I can fly, I believe I can touch the sky.
To są bitches na
Jak tam? To ja właśnie, jak my mamy tam przeskoczyć z złotem?
To proste. Złoto jest lekkie, widziałeś, nie?
Tak, ale tutaj wiem, ale tutaj wiem, ale jak tam dalej?
Więc będzie ciężko. Bierz swoje złoto. Czemu? Co zrobiło moje złoto? Czemu jak je trzymam, to ono poleciało samo?
<laughs> Nie wiem. A, bo ono leci samo.
Ty, ty wyrzuciłeś jedno złoto?
<laughs> Dlatego przyniosłem kolejne.
Dobra, ja będę tam u góry. Albo nie, ty idź tam do góry. Ja rzucę ci złoto i ty będziesz je łapać, jasne?
Dobra.
Łapię złoto. Powiedz, kiedy jesteś gotów. Jesteś gotów do łapania?
<laughs> Nie.
Dobra, stój tam, stój tam. Kurwa, dobra. Łap, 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 szybko, żeby nie spadło, żeby nie spadło, szybko. Nie! Dobra, tylko jeden zrobił, to nie ci chuj.
Ale przecież i tak tak ten zaliczy nam obu.
Zostało nam ostatnie złoto.
Up.
To nic, to nic. Po prostu kąt się nie zgadzał. Kąt easy.
<laughs> Za pierwszym razem łatwo.
Czekaj tam na mnie chwilę.
Czekam.
Ej, właśnie coś czytam.
Co?
Yy, to osiągnięcie to jest gold bar.
Czyli?
Sztabki złota, a nie...
Czyli co?
Nie to złoto potrzebujemy.
Które złoto? Jak, to, jak tam nie ma żadnego złota?
Przypomniało mi się, gdzie jest jeszcze jedno złoto.
Gdzie?
Bierz linkę. Idziemy w stronę endingu.
Mam linkę.
Zajebiście. Chodź powoli. No, chodź tutaj linką, a nie.
Czekaj, szukam tej mapy.
Możesz mnie złapać.
Szukam tej mapy.
Nie, nie musisz szukać tej mapy. Chodź do mnie. Chodź do mnie. Robimy to.
Na pewno to zrobimy?
Tak na stówę. Trust me.
Trust me, dude.
Chodź. Złap mnie.
Dobra, zejdź tak powoli po linkom możesz. Złap jedną ręką linki, później drugą i tak dalej, coraz niżej, coraz niżej. Kurwa, teraz przez ciebie się nie chwieje. Dobra, puść się i złap mnie, dobra?
<laughs>
Kurwa. Dobra, teraz chwieje. Ale wiesz, jak to zrobić później, to nie? To ci się już raz złapać kiedyś linkę, raz tej drugi. No i dupy mi złapał, no kurwa. Moja postać uwielbia łapać się za moją dupę.
Ale wiesz, co jest najlepsze? Ile lat te Human Fall Flat ma, co nie? Ile?
Nie wiem.
Bo dwa lata temu nagle był popularny Human Fall Flat i nagle wszyscy nagrywali. Tak znikąd.
Bo update był.
Ale wtedy, gdy my nagrywaliśmy, to jest właśnie taki... Hmm. Hmm. Uff.
Tak, to nas dzięki nam. Udało mi się złapać i zobacz w ostatnim centymetrze. Ma jest saving? Jest saving. Gin.
Już mówiłem, że tam jest.
Teraz nie skacz tam. Please nie skacz. Widzisz to?
A.
Nie, mamy tylko jedno podejście. Jedno podejście, więc...
Dobra, daj mi to, daj mi to, ja to zrobię, ja to zrobię.
Nie, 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 bo ty kurwa wskoczysz na ending.
A t... Ja nie skoczę na ending. Bo nie jestem debilem.
Muszę znaleźć dziurę podłogi.
On jest po środku, po środku, on jest po środku. Po środku przejścia, ja wiem, gdzie jest.
Chcę wiedzieć, ile mamy dokładnie co do centymetra. Tu. Dobra. Zrobisz coś bardzo głupiego, masz szczęście, że ci się poszczęściło.
<laughs> Cześć. <laughs> Żegnaj.
Dobra.
<laughs> Łatwo.
Tym sposobem kończymy odcinek.
Elo, siemano, pa, a do następnego odcinka z Human Flat, bo była ta seria.
Na Dreams. Co nie? Lucifer.